Z naszą kamerą udaliśmy się do specjalisty urologa. Lekarza ani systematycznych badań nie należy się bać, mówi Jacek Dworak. Pamiętać o tym powinni przede wszystkim mężczyźni, którzy przekroczyli pięćdziesiąt lat. W jaki sposób ustrzec się raka?
Poprzez badanie przedmiotowe w gabinecie urologicznym i wykonanie badań dodatkowych, między innymi specyficznego antygenu gruczołu krokowego P S A.
Jakie jest główne założenie profilaktyki urologicznej? Jak najszybciej zdiagnozować ewentualne zmiany nowotworowe.
Ponieważ nowotwory, zwłaszcza nowotwory ogólnie rzecz ujmując no, urologiczne, we wczesnym stadium są całkowicie wyleczalne. Dlatego tak nam bardzo zależy na tym, żeby je wykrywać jak najwcześniej, ponieważ wtedy mamy szansę tego pacjenta wyleczyć, a na pewno ograniczyć rozwój choroby i spustoszenie, jakie może spowodować w organizmie.
Kiedy zatem odwiedzić gabinet lekarski? Najczęściej robimy to, kiedy już czujemy się źle. To błąd.
Samopoczucie oceniane przez pacjenta jest dosyć subiektywną oceną. Pacjent bardzo przystosowuje się do swoich dolegliwości i to, co dla nas jest już są, są, to, co dla nas jest już objawem chorobowym, dla pacjenta jeszcze jest normą. Kiedy pytamy go o jakość życia, mówi, że nic się nie dzieje, jest okej, a jeżeli pytamy, ile razy w nocy wstaje, na przykład mówi cztery pięć. Europejskie podejście do kamicy skupia się na leczeniu powikłań choroby. Jeżeli wystąpiła kamica nerkowa, według wszelkich statystyk i, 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 i danych naukowych nawrotowość kamicy nerkowej jest około pięćdziesiąt procent. Logika mówi, że warto się kontrolować. Jak często? Wszystko zależy od tego, czy pacjent zmienił swój tryb życia, czy dostosował się do zaleceń lekarskich, zmienił dietę, przyjmuje więcej płynów. Wtedy oczywiście te kontrole mogą być rzadsze. Jeżeli nie nastąpiła zmiana trybu życia, pacjent powinien się kontrolować przynajmniej raz do roku, chociażby poprzez badanie U S G. Badanie U S G nie musi koniecznie wykonywać urolog, może to zrobić radiolog, może to zrobić lekarz pierwszego kontaktu, ale trzeba sprawdzać, czy ten kamień ma, jeżeli nie ma, jest usunięty, to czy się pojawia, a jeżeli został ten kamień i powiedzmy jest leczony zachowawczo, no czy jest jakaś progresja choroby, tak? Czy on się zwiększa, czy się nie zwiększa, czy powoduje jakiekolwiek powikłania. Kamica nerkowa jako sama w sobie niestety niesie za sobą mnóstwo powikłań. I trzeba reagować na symptomy chorobowe, no i na powikłania, które się mogą pojawić, na przykład wodonercze, przewlekłe zapalenie odmiedniczkowe nerek. Są to dosyć takie choroby, które potrafią się rozwijać dosyć skrycie, a później ujawniają się już w ostrych stanach, w których to trzeba reagować natychmiast.
Badania u urologa nie dotyczą tylko mężczyzn.
Proszę pamiętać jeszcze, że kobiety też leczą się u urologa. Jeśli chodzi o płeć męską, no to na pierwszym miejscu wysuwa się przerost łagodny gruczołu krokowego, rak gruczołu krokowego, guzy pęcherza moczowego, częste zwężenia cewki moczowej, Kamica moczowa, ogólnie pojęta, czy to będzie w nerkach, w moczowodach, w pęcherzu, w cewce, w gruczole krokowym. Jest to kamica moczowa, która no, jest bardzo, że tak powiem, częstą dolegliwością naszych pacjentów. Mniejsze znaczenie mają guzy nerek. Jeśli chodzi o kobiety, jeśli, jeśli chodzi o kobiety, na pierwszym planie przewlekłe zapalenia dróg moczowych, nawracające zapalenia dróg moczowych, zaburzenia oddawania moczu, nietrzymania moczu, no i cała ta gama chorób, o których mówiłem u mężczyzn, oczywiście poza prostatą.
Jak wygląda badanie u urologa i czy jest nieprzyjemne? Jacek Dworak rozwiewa wątpliwości. Nie ma się czego obawiać.
Badanie urologiczne, mimo że owiane wieloma mitami, nie jest to badanie nieprzyjemne. Jest to badanie z konieczności wykonywane w gabinecie, w warunkach intymnych, ale to jest badanie, które może panów i państwa, znaczy pacjentów uchronić przed, bardzo często przed śmiercią, a już na pewno przed dyskomfortem, przed wszelkimi niedogodnościami związanymi z leczeniem schorzeń, które za późno wykryte niestety pozostawiają ślady. Jeżeli schorzenie jest wykryte wcześniej, mamy szansę nie dość, że je zdiagnozować porządnie, leczyć, to jeszcze możemy dobrać najbardziej optymalną metodę terapii, a wybór jest dosyć duży. Urologia jest bardzo innowa- innowacyjną dziedziną <clears throat> medycyny. To w urologii chyba najwięcej się stosuje nowoczesnych technologii, od laserów, poprzez stenty, poprzez materiały, technologii kosmicznej praktycznie rzecz biorąc. Także możliwości diagnostyczne, możliwości lecznicze są bardzo duże. Wszystko zależy od tego, czy pacjent zdecyduje się przyjść do nas, czy będzie czekał na nieodwracalne zmiany.
Warto przezwyciężyć obawy i zbadać się u specjalisty. Chodzi przecież o nasze zdrowie, a to, jak wiadomo, mamy tylko jedno.